Buongiorno! A może raczej powinienem powiedzieć how do you do? Ale o tym za chwilę. Czy coś Wam mówi silnik o oznaczeniu dwa G R F E? E, Misiek sprawi, żeby tutaj się pojawiło to oznaczenie? Super. dwa G R F E to silnik montowany między innymi w takich samochodach jak Lexus R X trzysta pięćdziesiąt, Toyota Camry czy Toyota Highlander. I pewnie zastanawiacie się, dlaczego mówię o takim silniku średnio ekscytującym w kontekście miejsca, które jest za nami, które kojarzy się raczej z samochodami wybitnymi. Już Wam spieszę z odpowiedzią. Otóż ten sam silnik montowany jest w tym zawodniku, a to jest bardzo poważny samochód. Bardzo poważny, bardzo szybki i no, jest kilka N A I, które można w jego kontekście powiedzieć. Silnik w tym samochodzie współpracuje ze sprężarką Rootsa, co pozwala mu osiągnąć naprawdę niebagatelne osiągi, czterysta dwadzieścia koni oraz ponad pięćset niutonometrów. Masa samochodu to jedynie dziewięćset dwadzieścia kilogramów. dziewięćset dwadzieścia kilogramów, nie przesłyszeliście się. Mamy tutaj aluminiową konstrukcję pochodzącą z Lotusa Exige, natomiast całe poszycie jest karbonowe. Stąd stosunek mocy do masy w tym samochodzie jest bliski temu, który cechuje Bugatti Veyrona, czyli jesteśmy na poziomie rzeczywiście osiągów bliskich hipersamochodom. Na potwierdzenie tego może być fakt, że czas, jaki ten samochód osiągnął na Nürburgringu, to bardzo niskie siedem minut. siedem minut i trzy sekundy, nie chcę skłamać, ale tak to chyba było. Sprawdzimy potem, dobra?
Sprawdzimy.
Dzięki. siedem minut trzy sekundy, czyli to jest poziom już rzeczywiście Porsche dziewięćset osiemnaście Spydera czy McLarena P jeden. A co to w ogóle jest za samochód? Bo yy, pewnie widzieliście w tytule filmu, ale jeżeli ktoś nie doczytał tytułu, to to jest moment, kiedy należy przedstawić naszego bohatera. Jest to Lotus trzy eleven, trzy jedenaście. Czemu taka dziwna nazwa? Nazwę zawdzięcza ścisłej limitacji do właśnie trzystu jedenastu sztuk. Nasz samochód, nasz jak nasz oczywiście, prezentowany przez nas, ma numer, możemy potem pokazać chyba na zbliżeniu, prawda?
Na przebitce.
Pokażemy?
Pokażemy.
Dobra, fajnie. On ma oznaczenie pięćdziesiąt, pięćdziesiąt dwa z trzystu jedenastu, a także jest to pięćdziesiąta druga sztuka tego samochodu. Lotus trzy eleven był zaprezentowany w dwa tysiące piętnastym roku w trakcie Goodwood Festival of Speed, a lata jego produkcji to lata dwa tysiące szesnasty dwa tysiące osiemnasty. Samochód dostępny był w dwóch specyfikacjach, bardziej nazwijmy to drogowej oraz bardziej torowej. Tutaj jest samochód drogowy, Nie wiem do końca, dlaczego tak <laughs> został nazwany, ponieważ nie ma tutaj takich udogodnień jak dach, przednie szyby, wycieraczki, więc jest to raczej maszyna bardzo mocno o charakterze torowym. Natomiast wersja Track rzeczywiście charakteryzowała się tym, że miała moc podniesioną o kolejne pięćdziesiąt koni do czterystu sześćdziesięciu koni oraz masę poniżej dziewięciuset kilogramów. Także auto, nieważne właściwie w której specyfikacji, zupełnie szalone. Lotus trzy eleven to Lotus, który w historii marki zapisał się, zapisał kilka rekordów, ponieważ jest to najszybsze auto Lotusa, najmocniejsze i najdroższe. Wersja drogowa zaczynała się od osiemdziesięciu sześciu tysięcy funtów, natomiast wersja torowa od stu szesnastu tysięcy. Także no rzeczywiście nie są to tanie zabawki. E, powiedziałem Wam, że to jest auto w specyfikacji drogowej. E, jest tutaj bagażnik, okazuje się. Spróbuję to teraz otworzyć. Tą klapę. Odblokowujemy zaczepy. I bardzo delikatnie i bardzo ostrożnie zwalniamy z zaczepów. O, śnieg. Dobra. Zobaczcie, tutaj można e, schować kierownicę, bo kierownica jest wyjmowalna. Auto, żeby po prostu e, było zabezpieczone w jakikolwiek sposób, ma ściąganą kierownicę i można ją właśnie schować sobie tutaj. Do dwudziestu kilogramów tutaj można przechować rzeczy, także jakąś, nie wiem, być może kosmetyczkę na, na mały weekendowy wyjazd też można na przykład schować. Także taka jest sytuacja. Przepraszamy Was za y, zmieniającą się ekspozycję w filmie, ale no taki mamy klimat, że przed chwilą świeciło mocno słońce, teraz pada śnieg. No cóż, y, wiosna w Polsce w pełni. Słuchajcie, tak wygląda kluczyk. Y, mi przypomina trochę kluczyk do Cinquecento, mojego pierwszego samochodu w życiu. No ale wiadomo, tutaj nie chodzi o jakieś takie zbędne przywiązanie do detali. Tutaj liczy się sam konkret. Odpalimy zaraz ten silnik, o którym Wam mówiłem. Ciekawe jak brzmi, czy jak w Toyocie Camry. Dobra, słuchajcie. Pogadać, można sobie pogadać na postoju, ale w takim samochodzie <laughs> najważniejsze jest to, jak się tym jeździ. Teraz jeszcze jest jedna rzecz, yy, którą nie wiem, czy mi się uda zrobić bez problemu. Yy, Zapakowanie się do tego samochodu. Aaaa. Dobra, jedna noga jest. Druga. Cześć Mateusz.
Cześć, cześć.
Ach, dobra, siedzę. Teraz czteropunktowe pasy.
Dobra. Teraz, teraz zrób cięcie, żeby nie było widać, że sobie z nimi nie radzę.
Muszę ci trochę poluzować.
Okej. Bo to puszczam pod, y, między nogami, czy...
Nie, nie, to nie są, to są cztery, to tylko z boku idziesz.
Cztery, okej. Okej, dobra.
Też sobie możesz poluzować, ten za ten pasek.
Słuchajcie, nie wiem, jak ten samochód dostał homologację na drogę, e, <laughs> ale zaraz się przekonamy, jak to jeździ. Początek wiosny w Polsce. Mamy temperaturę bliską zera stopni. E, już czuję, że szczęka coraz bardziej mi się zaciska i za chwilę nie będę mógł mówić, dlatego... Uuu. No, jeździmy w godzinach szczytu, także ciężko o jakieś tam mocniejsze doznania, ale może nam się uda znaleźć kawałek otwartego asfaltu i zobaczyć, do czego zdolny jest ten szalony samochód. Chyba dostałem kamieniem. Mateusz, czy możesz trochę podkręcić ogrzewanie, bo jest chyba zero stopni?
Ogrzewanie, proszę bardzo.
Powiem wam tak, jest świetnie, ale chętnie bym kiedyś jeszcze pojeździł tym samochodem, jak będzie cieplej, także może się uda. Na razie nie czuję ust, nie czuję twarzy. O! Nic nie czuję, ale jest super. Naprawdę jest niesamowicie. To są tak zwane smaczki Andresito. Wiecie, jak brzmi Titek? Jak to się nazywa w ogóle po polsku?
Klakson.
Klakson, o. Clarkson. Momo Italy. To jest akurat piękny detal. Uwaga. Nagraj to. Patrzcie, tutaj w tym ujęciu widać operatora i jego super kamerę niesamowitą. Cześć Michał. Mamy bardzo różne widoki ekranu. Taki bardziej klasyczny z obrotomierzem, ale też jest taki, gdzie mamy rzeczywiście już właśnie na okrążenia konkretne mogą się pojawiać. No, potem taka pełna telemetria.
No, jest konkret. Ale powiem wam tak. Nie ma tutaj przedniej szyby, nie ma dachu, nie ma grzanych foteli, w ogóle nie ma ogrzewania. A dzisiaj jest bardzo zimno po prostu, dlatego nie jedziemy już nigdzie dalej, tylko kończymy. Dzięki, do zobaczenia. Ciao!